Tesla właśnie zabiła to, co pomogła stworzyć, i nikt się tego nie spodziewał. Przez lata Elon Musk był twarzą rewolucji litowej. Sprawił, że samochody zasilane bateriami stały się globalną obsesją. Uczynił lit sercem ery elektryczności. Całe narody poszły w jego ślady. Całe gałęzie przemysłu zmieniły kierunek. A inwestorzy traktowali lit jak świętą ziemię. Ale teraz on odchodzi. Po cichu, bezlitośnie. Bo w zamkniętym laboratorium, z dala od blasku fleszy, Tesla właśnie zapoczątkowała kolejny wyścig zbrojeń energetycznych. Konstruując koniec samego litu, nie jego lepszą wersję. To nie jest ulepszenie. To wymiana. Ta nowa bateria nie opiera się na rzadkich metalach ani kruchych globalnych łańcuchach dostaw. Nie przegrzewa się, nie zapala się i jego produkcja nie kosztuje fortuny. Jest wykonany z jednego z najpowszechniej występujących metali na Ziemi aluminium. I nie tylko rzuca wyzwanie litowi, ale wręcz go chowa. Tesla nie przerwała milczenia efektownym przemówieniem ani wiralowym tweetem. Pozwoliła danym mówić samym za siebie. Cichy, niezaprzeczalny i przełomowy. Mówimy o prędkości ładowania nawet sześćdziesiąt razy większej. Żywotność baterii dłuższa niż w twoim samochodzie. I krzywa stabilności, przy której lit wydaje się starożytną technologią. Za zamkniętymi drzwiami ta bateria obaliła wszelkie założenia dotyczące przyszłości energetyki. Nigdy nie chodziło o udoskonalenie litu. Chodziło o wyeliminowanie potrzeby jego istnienia. Na zawsze. I właśnie to zrobił Elon Musk. Zanim więc lobbyści pogrzebią tę historię, zanim nagłówki zostaną skorygowane, kliknij lubię to, zasubskrybuj i bądź na bieżąco. Bo to, czego się dowiesz, może być początkiem końca baterii, która zbudowała imperium pojazdów elektrycznych. Jony glinu niosą ze sobą trzy razy więcej energii niż lit na jednostkę. Już samo to wystarczy, by przechylić szalę. Ale innowacja Tesli poszła dalej. Odkryli zakres temperatur pracy, przy którym lit wydaje się prymitywny. Omi. Ten nowy akumulator nie wymaga rozbudowanych systemów chłodzenia, na których polegają dzisiejsze samochody elektryczne. Nie jest narażony na narastanie dendrytów, czyli mikroskopijnych metalowych kolców, które niszczą akumulatory litowe od wewnątrz. Nie ma też problemu z niekontrolowanym wzrostem temperatury, co oznacza brak pożarów, eksplozji i pozwów sądowych. Zagrożenia, które kiedyś nękały każdy samochód elektryczny w garażu, zniknęły. Zniknęły.
A to, co je zastąpi, jest nie tylko bezpieczniejsze, jest mądrzejszy, jest silniejszy, jest wszędzie. Genialność posunięcia Tesli tkwi nie tylko w chemii, to także logistyka. Infrastruktura aluminiowa istnieje już wszędzie. Górnictwo, rafinacja, globalna żegluga, a nawet zakłady recyklingu. Wszystko to jest na miejscu zbudowane z myślą o stuleciu użytkowania w przemyśle. Tesla nie musi wyważać otwartych drzwi. Nie ma potrzeby rozdzierania zniszczonych wojną pustyń w poszukiwaniu pierwiastków ziem rzadkich. Łańcuch dostaw dla tej rewolucji jest już utwardzony i czeka, ale będzie lepiej. Podczas gdy konkurenci udoskonalali akumulatory litowe, próbując skrócić czas ładowania o kilka minut lub wycisnąć z niego dodatkowe trzydzieści dwa kilometry zasięgu, Tesla całkowicie zrezygnowała z wyścigu. Zbudowała nowy tor. Zanim reszta świata się zorientowała, Tesla już ich wyprzedzała. Opracowany przez nich akumulator aluminiowo-jonowy nie jest teoretyczny. To nie patent zamknięty w szafie. Działa, jest skalowalny, powtarzalny i gotowy do użycia. W łańcuchu dostaw Tesli krążą pogłoski, że jest on już testowany w pojazdach stealth w Kalifornii, ukryty pod zwykłymi powłokami, kryjąc niezwykły przełom. Co więc właściwie robi ta bateria? Przełamuje barierę. Podczas gdy baterie litowo-jonowe osiągają moc około dwieście pięćdziesiąt watogodzin na kilogram, technologia jonów aluminium Tesli przekracza pięć tysięcy watogodzin na kilogram. To nie jest żaden bonus. To całkowita zmiana przepisów, które naszym zdaniem były przestrzegane. To oznacza Teslę, która może przejechać San, San Francisco do Nowego Jorku na jednym ładowaniu. Oznacza to ładowanie do stu procent w dziesięć minut bez przegrzewania, bez potrzeby korzystania z chłodzonych stacji ładowania, bez obciążenia sieci i bez obawy, że twój samochód elektryczny może się zapalić, jeśli naładujesz go zbyt szybko w letni upał. Ale oto niespodzianka, na którą nikt nie był przygotowany, ten akumulator się nie degraduje. Pęknięcia. Leczy się je w locie. Cykl życia. Spróbuj pięćdziesiąt zero. Może siedemdziesiąt zero. Żywotność baterii. Z pewnością siedemdziesiąt lat. Dłużej niż większość ludzi utrzymuje dom.
W rzeczywistości ta bateria prawdopodobnie przetrwa pojazd, który napędza, i kierowcę za kierownicą. Niech to dotrze do ciebie. Nie mówimy tylko o lepszej baterii. Mówimy o końcu lęku przed baterią. Koniec z planowanym postarzaniem. Koniec z ciągłymi cyklami wymiany. Koniec z katastrofą ekologiczną co pięć do siedmiu lat, gdy twój plecak degraduje się o ponad osiemdziesiąt procent. A gdyby tego było mało, akumulator może przejść w tryb głębokiego uśpienia, utrzymując ładunek na poziomie bliskim zeru nawet przez dekadę. Wyobraź sobie, że parkujesz samochód przez dziesięć lat. Wracasz, a on nadal działa, jakby był ładowany wczoraj. Ale to nie tylko liczby. Chodzi o to, jak te liczby wpływają na świat, który zbudował się wokół litu. Całe łańcuchy dostaw, infrastruktura warta miliardy istnieją wyłącznie po to, by wydobywać, przetwarzać i transportować lit na całym świecie. Co się stanie, gdy cały ten ekosystem stanie się nieistotny? Co się stanie, gdy samochód przyszłości nie będzie potrzebował kobaltu litu modułów chłodzących, ani oprogramowania do kontrolowania temperatury co pięć sekund? Odpowiedzią jest upadek dla nich i dominacja Tesli, bo podczas gdy wszyscy inni rozbudowywali fabryki litowo-Geigera, Tesla odeszła. Nie iterowali starej technologii. Postawili na nową fizykę. A teraz reszta branży stoi w obliczu przestarzałości, za późno na reakcję i za wolno na zmianę. To nie jest powolny upadek przestarzałej technologii. To detonacja, a fala uderzeniowa dopiero się zaczyna. Akumulator aluminiowo-jonowy Tesli to nie tylko skok naprzód w liczbach. To skok w sferę science fiction. Funkcje, które odblokowuje ta technologia, brzmią jak coś wyjętego prosto z futurystycznego thrillera. Ale nie dajcie się zwieść. To już tu jest teraz realne i gotowe zmienić wszystko. Po pierwsze, bateria regeneruje się sama. Tak dobrze słyszałeś. Mikroskopijne pęknięcia i pęknięcia, które z czasem degradują baterie litowe. Ogniwa aluminiowo-jonowe tokowo Tesli naprawiają te uszkodzenia w ciągu kilku sekund. Wyobraź sobie akumulator, który nie tylko wytrzymuje zużycie i uszkodzenia, ale także aktywnie wzmacnia się z każdym cyklem ładowania. Zamiast się psuć, buduje odporność, zmieniając ciągłe użytkowanie w ciągłe doskonalenie.
To prawie tak, jakby bateria była żywa. Do tego dochodzi tajemniczy, ale kluczowy tryb głębokiego uśpienia. Baterie litowe tracą ładunek nawet wtedy, gdy ich nie używasz, wyczerpując energię niczym cieknący kran przez miesiące, a czasem lata. Nie w tym przypadku. Bateria Tesli może osiągnąć stan bliski zeru, utrzymując ładunek na stabilnym poziomie przez dekadę bezczynności. Zaparkuj samochód w garażu, zapomnij o nim na dziesięć lat, a nadal będzie działał, jakby był wczoraj podłączony do gniazdka. Poza pojazdami osobistymi, technologia Tesli została zaprojektowana jako prawdziwa twierdza energetyczna. W razie kataklizmu awarii, sieci lub burz, które na kilka dni pozbawią prądu, twoja Tesla nie będzie stała bezczynnie. Dzięki wbudowanemu trybowi przetrwania, twój samochód przekształca się w zapasową sieć energetyczną. Może dostarczać energię nie tylko do twojego domu, ale i do całej okolicy. Dzięki pojemności przekraczającej dwa tysiące kilowatogodzin na akumulator, te akumulatory wystarczą do zasilania domów kempingów, zdalnych centrów dowodzenia. Wszędzie tam, gdzie potrzebne jest zasilanie. To coś więcej niż transport. To rewolucja w dziedzinie energii mobilnej, która zapewnia niezależność od kruchych, scentralizowanych sieci energetycznych. Tymczasem w całej branży giganci wciąż gonią za cieniem. Tradycyjni producenci samochodów i akumulatorów pozostają przywiązani do litu, wciąż budując ogromne gigafabryki, inwestując miliardy w technologię, którą nowa chemia Tesli wkrótce uczyni przestarzałą. Konkurencja zachwala nowe opcje, takie jak ogniwa półprzewodnikowe, jon sodu, fosforan litowo-jonowy, ale wszystkie te technologie są już w cieniu. Ogniwa aluminiowo-jonowe Tesli wyprzedzają cały rynek, oferując lepszą wydajność, niższy koszt i niezrównane bezpieczeństwo. Firmy z długą tradycją optymalizują przestarzałe formuły, podczas gdy Tesla przerabia podstawy magazynowania energii. Kiedy baterie Tesli trafią na rynek na masową skalę, każdy konkurent będzie się starał bronić swojego kurczącego się kawałka kruszącego się tortu. Ale prawda jest taka, że już są w tyle, zbyt wolni, zbyt mocno tkwiący w przeszłości. Już same konsekwencje cenowe zszokują świat pojazdów elektrycznych. Obecnie pięćdziesiąt kilowatogodzinowy akumulator litowy kosztuje ponad siedem tysięcy dolarów. Aluminiowy odpowiednik Tesli z jonami będzie kosztował poniżej cztery tysiące dolarów. To prawie pięćdziesiąt procent obniżka w najdroższej części pojazdu elektrycznego. Już samo to pozwala zaoszczędzić co najmniej dwadzieścia procent całkowitych kosztów pojazdu elektrycznego.
Oczekuje się, że model elektryczny Tesli nowej generacji, zasilany tym akumulatorem, będzie kosztował poniżej szesnaście zero dolarów. Tak, szesnaście zero dolarów. Przystępny, cenowo ognioodporny, z zasięgiem i osiągami, które zawstydzają każdy obecny samochód elektryczny. Ale cięcia kosztów nie kończą się na produkcji. Konstrukcja aluminiowego akumulatora pozwala na recykling na poziomie blisko dziewięćdziesiąt pięć procent, co usprawnia pętle produkcyjne i ogranicza wpływ na środowisko. Masowe wdrożenie nie wymaga już rządowych dotacji ani skomplikowanych zachęt. Technologia ta będzie się sprzedawać dzięki bezpieczeństwu, cenie i wydajności, a jej wpływ nie będzie ograniczony do samochodów. To początek cichej rewolucji energetycznej. Domy na obszarach wiejskich, które nie są podłączone do sieci, nagle zyskują dostęp do niezawodnego i długotrwałego zasilania mobilnego. Odległe społeczności, wcześniej uzależnione od zawodnych generatorów lub paliw kopalnych, mogą błyskawicznie osiągnąć zrównoważoną niezależność energetyczną. Bazy czy wojskowe jednostki reagowania kryzysowego i instalacje przemysłowe zyskują przewagę dzięki akumulatorom o gwarantowanej żywotności. siedemdziesiąt lat bez degradacji, co całkowicie zmienia logistykę operacyjną. Wyobraź sobie świat, w którym twój samochód elektryczny nie tylko zastępuje samochód spalinowy, ale zasila twój dom podczas burz, eliminując zależność od paliw kopalnych i decentralizując sieci energetyczne. Tesla nie ogranicza się już tylko do produkcji samochodów. Budują autonomię energetyczną. Ta rewolucja nie potrzebuje nagłówków ani szumu medialnego. Wkracza w rzeczywistość poprzez ukryte testy, linie produkcyjne i strategiczne wdrożenia. Podczas gdy rządy i przemysł debatują nad polityką klimatyczną i finansowaniem infrastruktury, Tesla po cichu stworzyła technologię, która sprawi, że większość tych debat stanie się nieistotna. Przyszłość, w której energia będzie dostępna w dużych ilościach, bezpieczna, tania i zdecentralizowana, nie nadejdzie. Jest już tutaj i jest napędzany aluminium. Zmiana biegów nie była głośna, nie przykuwała uwagi mediów ani nie wywoływała alarmów, ale rynek baterii nie jest już taki jak kiedyś. A ci, którzy uważnie obserwowali sytuację, widzieli, jak grunt zaczyna pękać. Lit, niegdyś ulubieniec ery pojazdów elektrycznych, zaczyna tracić swoją koronę. Popyt nie rośnie, tak jak kiedyś.
W rzeczywistości się spłaszcza, tworząc cichy plateau, które sygnalizuje głębszy problem. Podczas gdy analitycy głównego nurtu wciąż lansują prognozy dotyczące litu, popyt na jony glinu po cichu zyskuje na popularności. I nie tylko zyskiwać, ale mnożyć. Prognozy pokazują, że sprzedaż jonów glinu może wzrosnąć dziesięciokrotnie w ciągu najbliższej dekady. A powód jest boleśnie prosty. To tańsze, szybsze, bezpieczniejsze i bardziej powszechne. Systemy magazynowania energii od sieci miejskich po akumulatory zapasowe już się na to przechodzą. Na początku powoli. Szybko, bo nie liczą już na przyszłość. Reagują na teraźniejszość. Lit zaczyna przypominać faks w erze światłowodów. Przestarzały, przereklamowany i przeinwestowany. Fundusze hedgingowe, kiedyś w pełni oparte na licie, po cichu i strategicznie inwestują w startupy zajmujące się jonami aluminium. Nie czekają na komunikaty prasowe. Czytają to, co jest na ścianie. Tradycyjni giganci litowi zaczynają odczuwać presję. Akcje, które kiedyś rosły dzięki optymizmowi związanemu z bateriami, teraz znajdują się pod cichym ostrzałem. Inwestorzy jeszcze nie pozbywają się swoich aktywów, ale dokonują realokacji. Bo mądrzy inwestorzy wiedzą, kiedy pojawia się lepsza alternatywa, lojalność nie ma znaczenia. Liczy się wydajność. A aluminium nie tylko osiąga lepsze wyniki. Ono łamie stare standardy. A teraz oddalmy się. Całe branże stoją w obliczu załamania. Wydobycie litu warte ponad sto miliardów dolarów na całym świecie stoi przed poważnym wyzwaniem. To nie są mali gracze. To kraje, konglomeraty i miliarderzy, którzy zbudowali fortuny na wydobyciu litu. Ale oto brutalna prawda. W świecie przechodzącym na aluminium cała ta infrastruktura staje się bezużytecznym balastem. Miliardy wydane na rafinację, kontrakty, łańcuchy logistyczne, operacje przemytu kobaltu, wszystko to stało się przestarzałe za jednym zamachem. Ekonomia litu nie ma już sensu. A ryzyko polityczne, od niestabilnych stref górniczych po oskarżenia o pracę dzieci, tylko potęguje ten spadek. Kontrakty na kobalt tracą na znaczeniu w erze bez kobaltu. Całe działy zaopatrzenia, wielomiesięczne negocjacje i ramy bezpieczeństwa zniweczone przez baterię, która ich nie potrzebuje. A efekt domina na tym się nie kończy. Dotacje rządowe, kiedyś przeznaczone na wspieranie zielonych technologii, ulegną zmianie.
Szybko. Ponieważ żaden kraj nie chce finansować przestarzałej technologii, zanim jeszcze zdąży się rozwinąć. Produkcja jonów aluminium jest tańsza, recykling łatwiejszy i bezpieczniejszy, jeśli chodzi o ubezpieczenie. A kiedy firmy ubezpieczeniowe zaczynają faworyzować aluminium, bo się nie pali, wiadomo, że czas ucieka. Najważniejsze pytanie brzmi, co zrobi Tesla? Nie podążają za trendami. Oni je ustanowili. Podczas gdy świat spekuluje, Tesla realizuje. Pierwszy krok już został podjęty. Akumulatory aluminiowo-jonowe są stopniowo wprowadzane do działu energetycznego Tesli. Pierwszym polem bitwy jest Megapack, wielkoskalowy system magazynowania energii Tesli. Według informatorów pierwszy Megapack, zasilany aluminium, może pojawić się na rynku jeszcze w tym roku. Nie w formie beta, w pełni operacyjnym. Ale to dopiero rozgrzewka, ponieważ kolejny ruch może zmieść z powierzchni ziemi rynek pojazdów elektrycznych. Pojawia się Model dwa, długo oczekiwana przystępna cenowo Tesla. Co jeśli nie tylko obniży cenę, ale także wyeliminuje to, co od początku trapiło pojazdy elektryczne, płonące akumulatory. Model dwa, zasilany jonami aluminium, może stać się pierwszym na świecie szeroko dostępnym, ognioodpornym samochodem elektrycznym o dużym zasięgu i szybkim ładowaniu. To przełom, który na nowo definiuje każdą kategorię naraz. Bezpieczeństwo, zasięg, koszt i skalowalność. I nie chodzi tu tylko o samochody. Ta sama technologia może znaleźć zastosowanie w dronach, statkach, samolotach domowych, systemach zasilania awaryjnego, a nawet całych krajowych sieciach energetycznych. Jedna chemia baterii, nieskończone możliwości. A kiedy już się pojawi poprzeczka, nie tylko się podnosi, ona się resetuje. Dla wszystkich. Producenci samochodów będą się spieszyć. Planiści sieci zmienią kierunek. Startupy zaleją rynek. Rządy odwrócą politykę. Bo to nie tylko zmiana produktu, to upadek paradygmatu. To, czego jesteśmy świadkami, to nie grzecznie przychodząca przyszłość. To przeszłość wywlekana tylnymi drzwiami. Era litu nie przeminęła po cichu. Została rozerwana przez coś niezaprzeczalnie lepszego. Tesla nie tylko zaprezentowała nową baterię, zakopali starą z kołkiem wbitym w serce i ostrzegawczą etykietą dla reszty branży. Ewolucja czy upadek korzyści finansowe. Natychmiast. Bezpieczeństwo. Dzień i noc. Etyczny bagaż górnictwa na terenach wojennych i wykorzystywania pracy dzieci zniknął. Z dnia na dzień.
To nie była modernizacja technologiczna, to była rewolucja. A Tesla nie czekała na zaproszenie. Podczas gdy tradycyjni producenci samochodów debatowali w salach konferencyjnych nad hybrydami i chemią akumulatorów, Tesla wyważyła drzwi i postawiła na nowe fundamenty. A teraz świat jest w trybie nadrabiania zaległości. Volkswagen, Toyota, Ford. Wszystkie utknęły w procesach badawczo-rozwojowych opartych na litu, które nagle wyglądają jak zatopione inwestycje. Każdy dolar zainwestowany w lit spala się teraz szybciej niż wyczerpująca się bateria smartfona. Tymczasem Tesla jest o dwa kroki do przodu. Nie tylko pod względem produktu, ale także infrastruktury partnerstw i łańcuchów dostaw. Nie tylko znaleźli kolejną baterię, oni ją zabezpieczyli. Bo prawdziwy szok nie polega na tym, że to Tesla to zrobiła. Nikt inny tego nie przewidział. Nie w ten sposób. A teraz każdy producent samochodów, każdy inwestor, każdy regulator rządowy staje przed tą samą brutalną decyzją. Odmienić się szybko. Albo zawalić się pod ciężarem wczorajszych założeń. Aluminiowa bateria nie dotarła z konfetti. Przybyło z impetem. A Tesla nie tylko otworzyła drzwi. Ona była drzwiami.